A więc witajcie moi parafianie w kolejnym odcinku na moim kanale z serii Seven Days to Die. W poprzednim odcinku, jak widzieliście, zrobiliśmy parę misji tutaj u kupca i na dzisiaj też jest taki plan, żeby pójść i zrobimy, tam jest ten dom, o właśnie ten dom. I myśmy go już raz robili, pamiętam, tylko że tak powiem poza misjami, nie? Więc tak sobie pomyślałem, nie pomyślałem, no tak wyszło z losowania, że mm, no można by było go zrobić jeszcze raz i tak jest blisko, nie trzeba daleko jeździć, byśmy go sobie tutaj wzięli wtedy. Mm, przeczyścili go jeszcze raz, bo teraz jak wezmę misję, w sensie, bo w Seven Daysie to działa tak, że jak dla tych co wiedzą, to wiedzą, nie muszę mówić, ale dla tych co nie wiedzą, to powiem. W Seven Daysie działa tak, że jak zrobicie już raz, raz jedną lokację i dostaniecie w niej na przykład misję później, to jest potem taki myk, że ona się resetuje jakby, nie? Przestań mi tu przerywać, czy ona się resetuje, czyli raz już żeśmy tu byli, ale ona się teraz zresetowała i znowu jak ja teraz tu wezmę misję, to ona się zresetuje. Dlatego jak budujecie sobie bazy i te bazy budujecie w domach, to żebyście potem nie, nie resetowali lokacji. Widzicie? Zresetowała się lokalizacja, zamyka się garaż, wszystko się zamyka, jest jakby od zera. Więc musicie, musicie tego pilnować w miarę, żeby wam się, wiecie, jakiś problem później nie, nie zdarzył. Tutaj ktoś siedzi? Tutaj widzę siedzi. Akurat tego gościa nie lubię, ty mnie tam nie za bardzo interesujesz, ale ten jest jakiś twardszy podejrzanie. Więc no, tu mamy drzwi odblokowane, odblokowane, więc drzwi mnie w ogóle nie obchodzą. Zrobimy tak, że ja sobie tu szybko pozbieram to wszystko, co tu jest. O, na przykład widzicie, czasopismo o gotowaniu, mimo że gotowania to mnie tam akurat nie gotuje, bo żywimy się cały czas na żarciu, że tak powiem, od kupca. Tu pewnie siedzi. Tak, na pewno tu siedzi. Jak widzicie, czasami jest tak, że macie chwilę czasu, zanim oni się ogarną, żeby jeszcze oddać im strzała, nie? Patrzcie, tu muszę zabrać tą, tą, która leży, widzę tutaj za chyba tymi drzwiami, ona tutaj siedzi, ta skrzynka. Tak, tu jest gościu, widać, że się rusza. Jeszcze ten biegający, no ale za daleko to on nie dobiegnie, widzę. Dobra, czekajcie tu. No i patrzcie, i by było praktycznie, a nie, jeszcze mamy wyczyścić ten. No to dobra, no to trudno, no to tyle, to przeszukamy tą lokację. Ale mówię, że czasami jest tak, że oni się nie zdążą ruszyć, a jak oni się nie zdążą ruszyć, to wy normalnie w nich wjeżdżacie, tak sobie, o, dajecie sobie chwilę, chwilę czasu, strzelacie im dwa razy w łeb i tyle. Czekajcie, tędy przyszedłem tędy, tak? Tak. Nie, tu idziemy do góry, ja może sobie przeładuję, bo chyba ma ile pocisków? trzydzieści tu wchodzi na ten? trzydzieści, no to praktycznie połowy już nie miałem przeładowane.
Incoming enemies, prepare for conflict.
Tak, wiem. Tu jest, tu, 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 tu. Jak, jakim cudem ty gościu idziesz do mnie z dołu? Jeszcze jeden idzie z góry. Nie, też z dołu. Jakim cudem oni z dołu się tutaj porespili? Nie mam pojęcia. Napić coś się mam? Czego się tu napić? Nie mam. Bieda. Dobra, tego trzeba było zdjąć szybciej jednak, bo się gościu za bardzo podpalił, że tak powiem. Bardzo fajnie, że tych książek dużo tutaj się udaje nam znaleźć. Aha, bo tędy dało się wejść. Bokiem. O, jest safe? Zabloko... Ej, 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 spokojnie, spokojnie.
Spokojnie, panowie, spokojnie. Jeszcze tu kogoś widzę. Jest taki czerwony punkt. Nie wiem, czy on się obudził, ale chyba się nie obudził. Dobra, rozwalmy to. Jakbyś miał to na szóstym poziomie, to chyba jeszcze szybciej by to otwierało. Jest troszeczkę czego. Kastet, którego nie używamy. Miałem mówić, właśnie miałem mówić, że pada mi tu deszcz. Tam jest coś takiego, ale tam nie wiem, czy tam będziemy musieli chyba przejść dookoła. To tu pewnie będzie... Będzie ptak? Czy nie ma tu ptaków? No, fajne są te dźwięki tutaj tego deszczu. Szkoda, że on taki jest mało jakby wnosi do gry. Jakby wnosił więcej, to by było fajnie. Mogę to sprzedać? Nie, lepiej to będzie rozwalić. Tak jest. I zaraz tu będzie jeszcze jeden pewnie w środku. Najlepsze jest to, że pokazuje, jakby był pode mną. No nade mną to raczej nie. Pode mną musiałby być. No, czekajcie, ja zejdę na dół, bo on się rusza. Widzicie, on się rusza. Tak, i on jest gdzieś tutaj. Niemożliwe, żeby był pode mną. U góry na pewno go nie ma. Coś czuję, że się ta misja cała zbugowała, ale zaraz się upewnimy, jak przebiegnę do góry. I wyczyszczę całą resztę. Bo on gdzieś się tu musiał pokazać, gdzieś się tu musiał zrespić chyba. Chociaż jeżeli tak by było, jak teraz mówię, to to, to by było pierwszy raz w życiu bym miał taką sytuację. Bo widzieliście, że w sufi- na suficie go nie ma, a się dalej mi tutaj świeci lokacja jego. Ja zaraz się okaże, że ja tej misji nie zrobię, ale mi się wnerwił. Dobra, na razie przejdziemy to wszystko normalnie, tak jak mówiłem. A później zobaczymy, chyba że tu gdzieś są jeszcze jakieś podziemia, do których się w teorii powinienem dostać, czy nie powinienem, już tam nie wiem. Dobra, wchodzimy tutaj do środka, do domciu. Tak, tutaj są te drzwi. Powiem wam szczerze, że nie pamiętam do końca tej lokacji. Tak. Tak jest. Pyk, i tutaj leży babeczka, która mnie nie obchodzi. Tam się idzie do góry, to sobie zaraz przyjdziemy. Pozbierajmy te rzeczy, co tutaj są. Tak, i idziemy do góry. Czy te śmieci tylko stąd zabiorę?
My senses have picked up something.
Aha, ich tu trochę będzie, pamiętam to. Tu pamiętam, że ich trochę było. I słyszę gościa, który chodzi gdzieś. Słyszycie go? Dobra, ty tu byłeś jeden, to wiem, ale tu jest na bank więcej gości. Na bank jest ich tu więcej. Tak. Na przykład tu jest taki grubas. Tam jest zielony.
Ups, tego się nie spodziewałem. Jeszcze policjant widzę. Był. No dobra i tyle. Zbieramy te książeczki. Jeszcze słyszę tu kogoś. No słyszę go, on tam gdzieś łazi. Ale tam już jest pewnie, pewnie wyjście na zewnątrz, nie? Reszta regałów. W sumie można zapamiętać, że oni tu siedzą w tych szafach. Łatwiej będzie na przyszłość. Teraz zobaczymy, jak wszystko pozbieram. Nie czytam tego na razie, co tutaj z tego wypadnie. Jakbyście kiedyś widzieli taki dom, już to pewnie mówiłem poprzednim razem, ale jakbyście kiedyś taki dom widzieli, to proste, że się tu wbijacie, bierzecie te książki, co potrzebujecie. Patrzcie, to jest torba z amunicją. Dla tych, co nie widzieli poprzedniego odcinka w tym, w tym tutaj miejscu. Patrzcie, ile jest książek. Większość tych książek, patrzcie, jak ładnie wjeżdża. Pięć z tego. Resztę tutaj widzę znam i tej nie znam. No to dobra, to na razie będzie musiało tak zostać, bo widzicie, te znam, więc te sobie sprzedamy. Bo zawsze to jest dwieście hajsu do przodu. Nie, ja nie wiem, jak to mówią, nie? Tu są wszystkie przeszukane, tak, dobra, możemy iść dalej. <clears throat> Tak, mamy dalej wyczyść obszary. A tu teraz to idziemy, odblokowane, to jest winda. Takie rzeczy możemy zabrać, takie rzeczy też możemy zabrać, skrzynia. Powiem wam, nie wiem, czy jest jakiś zamiennik na ten młotek? Jakoś, kurczę, najlepiej mi się z tym młotkiem lata. Zawsze mi się z tym młotkiem, młotkiem najlepiej latało, nie wiem. Co tu się idzie, na dół czy do góry? Co sądzisz, robociku? Gdzie się idzie, do góry czy na dół? Chyba na dół. Chociaż tam jest jakaś skrzynia. No widzę, że się sama sprawa wyjaśniła. Dobra, idziemy na dół, trudno. Zobaczymy, gdzie to mnie tu zaprowadzi. Tutaj jest ten most, to znaczy ten. A, dlatego mi się tam świecił. Patrzcie, bo tu jest zejście do piwnicy. Eee, co, co to ja to zapomniałem, nie wiedziałem takich rzeczy. Tak, i to jest, patrzcie, pyk. I żebyśmy sobie tu, tu na lewo stoi, to na bank. Gdzieś. Gdzieś tu zaraz stoi na lewo. Tak właśnie. I tam będzie ich w pizdu stamtąd wybiegało. Już pamiętam. A, dobra. Tak się mojem mówi, że właśnie kurczę byli, a nie ma. Dobra, czekaj, bo ja jestem cały czas przeładowany. Wypadałoby, żebyśmy się czegoś tu pozbyli. Na przykład tego nie potrzebuję. To możemy zeskrapować, tego też mi nie potrzeba. To też jest do dupy. Żelazo weźmiemy, piasek weźmiemy. To praktycznie nic nie kosztuje, więc to wywalę. To skrapujemy, to skrapujemy. I to też możemy wywalić, myślę. Dobra, bo chodzi o to, żebym ja mógł zmieścić z powrotem moją wieżyczkę w kieszeń. Dobra, ich tu będzie więcej stało, jak tu będę gdzieś widział. Na bank ich tu będę gdzieś widział, bo oni tu stoją tak po bokach, po ściankach poustawiani. Więc jak się gdzieś schodzi, to ich od razu widać, nie?
A, a, a dziwne, że nie widać. Już miałem mówić, że coś mi tu nie pasuje. Co my tu mamy? O, patrzcie, aby nauczyć się to przedmiot, przeczytaj schemat. To jest nowy schemat do naszego latającego misia. Regeneracja wytrzymałości jest zwiększona dziesięć procent przy bla, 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 bla. No to pewnie, że bierzemy i nawet się uczymy od razu. To kosztuje tylko dwadzieścia pięć? Rolnictwo płynne. To mnie to nie obchodzi w ogóle w takim razie. Plus do tego jestem trochę głodny, ale nie będziemy jeść starych kanapek, to na pewno nie. Dobra, tu, tutaj przeładuję trochę to, żeby mi to paliwo zeszło, z, że tak powiem, z baku. I pójdziemy sobie w drugą stronę w takim razie. Tutaj to samo jest, widzę paliwo. Tak,
My senses have picked up something.
tak właśnie miałem mówić, że one tutaj sobie siedzą. Pozbieramy to paliwo i teraz patrzcie, chodzi o to, że to paliwo mam tu w, w plecaku, ale jak przeładujemy sobie ten, ten, to tego paliwa już nie ma. A i tutaj tak z ciekawości zobaczymy, czy możemy zrobić taki myk. Tylko ja sobie tu zmienię kształt na ten zwykły kwadraciak. Chodzi o to, czy ja ich będę widział, zanim tam wejdę w ogóle. Nie? Bo patrzcie, jak ja tu sobie to otworzę, to powinienem ich tu widzieć, jeżeli tutaj ktoś siedzi. No puść mnie tam. Czy tutaj w ogóle kogokolwiek widać? No właśnie nikogo nie widać, nie? I to jest ten problem, bo oni tu wybiegają jakoś tutaj z dołu, a spróbuję strzelić. Nie, czyli oni się dopiero striggerują, jak ja otworzę tamto przejście na dole. Dobra, zabieram te bloki i idziemy dalej. Tak, i tu mamy to zejście w dół. Tylko że... Aha, i tu jest to miejsce, gdzie to się to otwierało. Dobra, czaję. Czaję, czaję, czaję. Oni tu będą siedzieli u góry na suficie gdzieś. A ile to było tu?
Incoming enemies, prepare for conflict.
Dobra, to było tylko to. Ale to jest bardzo dobre miejsce ogólnie, jakbyście potrzebowali tych elektrycznych rzeczy, bo to sobie wszystko można ładnie pozbierać. I w sumie zapomniałem, że w sumie my możemy dać przecież temu, naszemu robotowi jakieś rzeczy, które żeby woził ze sobą. Nie musimy wszystkiego samemu targać. A dlatego patrzcie, jaki jest sens, żeby to zbierać, bo może wam kiedyś nie pokazywałem, ale to jest dość drogie. W ogóle te szafy rakowe, one nie powinny tak stać obok siebie. Patrzcie, sto czternaście tych rzeczy zebraliśmy, tych elektrycznych części. Elektryczne części, gdzie one tutaj są? Tutaj, patrzcie, dziewięćset dwanaście. Porozmawiajmy sobie, ja ci dam trochę tutaj rzeczy, ale może na razie, na razie dam ci tylko te książki, których na pewno nie potrzebuję i te rzeczy, które będziemy sprzedawać. Czyli na przykład te. Reszta zostaje, bo to się zawsze może przydać, zawsze możemy gdzieś do czegoś to jeszcze znaleźć czy użyć. Aha, i teraz tu jest tak, że tu jest, musimy ten zawór przekręcić.
I on nam odblokuje jedno przejście. Tak jest. I teraz robimy tak samo tutaj. I tu ich troszeczkę też będzie się działo. Tak, no ich tu będzie się działo. I tu jest to, co oni siedzą na suficie tutaj. To jest to miejsce, gdzie chyba oni siedzą na suficie, nie? Tak mi się czuje, że gdzieś tu ktoś siedział na suficie, tylko nie pamiętam gdzie. O, jest, no właśnie. Jeszcze jeden powinien chyba być. Dobra, nie wiem, przekręcamy sobie tą tu wajeczkę.
I've got a bad feeling about this.
About what? Spokój się, Eduardo, to jest ty, co tu łazisz cały czas? Aha, tu było, że mogłem spaść do wody, ale jakoś udało mi się uniknąć tego. A tutaj za tym coś jest? Nic nie ma. Bo w tej wodzie nic nie ma, więc od razu wam mówię, że nie ma sensu tam się w ogóle pakować. Zostało jeszcze jedno tu przejście i tu jest dokładnie to samo, czyli oni tu siedzą sobie u góry. Albo i nie. Nie, musiałem się mylić, ale jakoś tak mi się kojarzy, że, że oni gdzieś tu mają siedzieć właśnie na suficie. A, czyli tutaj. Dobra, ty leżysz i ty też leżysz na pewno. No i okej, mamy ładnie przejście. Tu się powinno odblokować. Tam na dół, oczywiście na dole nikogo nie widać. Bo po co miałoby być widać? I jedziemy na dół. Aha, dobra, tutaj nikogo nie będzie. Chyba. Jakby byli, to już bym ich słyszał. I tutaj zrobimy dokładnie tak samo, jak zrobiłem wcześniej, czyli rozstawię sobie tutaj tego. Oczywiście najpierw pozbierajmy troszeczkę kamienia. Tak samo mogę sobie pozbierać ten piasek, tu, tu jest dużo piasku chyba. Tak, jakiś wiruch. Ja to sobie tu pozbieram i będziemy kontynuować dalej naszą tutaj drogę. I pyk, praktycznie rozebrałem tyle, ile mogłem. Nie ma więcej tego. Praktycznie znalazłem z trzy tysiące piachu i ponad sześć tysięcy kamienia, co uważam jest dość spoko opcją, która się nam przyda. Dobra, zrobimy od razu tego myka, co ja wam mówiłem kiedyś, że zrobimy tak, żebym ja sobie tutaj podpiął. Czekajcie, nie to. To bym sobie tutaj podpiął. Ona jest przeładowana, jak nie, to ją przeładujemy. Rzucimy tutaj działeczko naprzód. Czekajcie. No, siadaj tu. Ty sobie na razie tu siedź, ja sobie pozabieram te rzeczy. A, jeszcze trochę mogę pozbierać, widzę, mam troszeczkę paliwa. Więc dobra, jeszcze szybko sobie dozbieram resztę. I cyk, dozbierane. Dobra, to jeszcze tu rozwalę, żeby moja, moja, moja wieżyczka widziała rzeczy. Tak, to jest zablokowane. Tylko nie wiem, czy to nie jest... Aha, bo ja to mogę tu odblokować. Tutaj to mogę odblokować. Tak jest.
I pyk, i dziękuję, dobranoc. Wbiliśmy od razu level. Tak, to są już wszyscy pozbyci? Tak, bo misja jest skończona, a jak misja się kończy, to znaczy się, że lokacja jest pusta. Dobrze, pozbierajmy tylko tą resztkę paliwa. Tu też powinien... Dziwne jest to, że na przykład macie tutaj cztery beczki, w czterech beczkach jest tyle samo paliwa, ile w takiej kurczę jednej, nie? Ej, dawaj mi to. W sensie tu jest po szesnaście, no dwanaście, no to też niedużo. Dobra, od razu wbijmy poziom. Dodajmy w coś, oczywiście dodajemy tutaj jak się da w doskonałą termoizolację, nie możemy, bo potrzebujemy hard na siódmym, więc następnym razem już będziemy mieli po problemie. Tak, tu pewnie siedzi... No, nic nie siedzi. Dobra, to tutaj zaraz wrócimy. Jeszcze tylko przejrzę całą tą lokację w tych tutaj rzeczach, co tutaj jest. Większość rzeczy powywalamy, znając życie, bo się nam nie przydadzą. Ale zobaczmy. No na pewno w jednym z pokoju siedział gościu. To jestem pewien w stu procentach, że siedzi gościu w jednym pokoju. Tak kojarzę. Nie, no weź mnie nie denerwuj. Może rozwalę jeszcze te tu elektryczne rzeczy, jakbyśmy potrzebowali trochę hajsu. No jeszcze raz, pyk, pyk, czytamy i teraz jest tak. Albo dobra, nawet nie będę tego skrapował, bo po co mam to skrapować? Ty, no nie ma, był tu kiedyś taki pokój, co siedzi taki gościu jeden. Ale to by było, nie, to by było bez sensu, bo misja jest po to, żeby wyczyścić całe ten, nie? Całe pomieszczenie jakby, a nie. Dobra, ja sobie tu po, po, porozbieram trochę tych elektrycznych rzeczy i pójdziemy otworzyć tamte, że tak powiem, te wygrane, nie? Dobra, pozbierajmy to wszystko, co tutaj jest. Wpis do amunicji oczywiście, jak zwykle. Bardzo dobrze, bo akurat byśmy jej potrzebowali. Od razu mamy dwie skrzynie w sumie z elektroniki i jedną z tych working stuff. Więc w sumie bardzo fajnie, że są te książki, tak jak mówię, bo patrzcie, jak szybko można to czytać. Idzie to w moment, to nawet nie zajmuje wam to miejsce. No i oczywiście ta jest zablokowana skrzynia, ale my sobie z nią poradzimy i to dość szybko, bo nie ma z tym żadnego problemu, jako że jesteśmy teraz, że tak powiem, bogatsi w doświadczeniu. Swoją drogą powiem wam tak, jeszcze tak zbaczając, że tak powiem, z kursu, albo czekajcie, najpierw może zobaczmy, co jest tu w środku. To i to umiem, ale to jest praktycznie bez, bez ceny. Tego moda też w sumie nie potrzebujemy, myślałem, że się zmieści, ale jak się nie zmieści, no to trudno. Bo te mody praktycznie nic nie kosztują, patrzcie, po siedemdziesiąt trzy, pięćdziesiąt cztery, to to w ogóle jest bez sensu, to, to jest, to jest więcej warte. Zamiast na przykład tego wolę wziąć sobie to i zamiast witamin, no bo nie wiem, sto dwadzieścia pięć, no to jeszcze, ostatecznie, ostatecznie, ale też nie za bardzo. Myśmy wzięli sobie to tutaj. A tylko dlatego, że to ja sobie od razu bym użył. No właśnie, od razu bym to sobie użył, bo życie mi trochę spadło, jak kopałem wtedy ten, ten cały piach i ten, no to tam była taka beczka i niestety ta beczka, jak tym kilofem to sobie mogę, beczka była pełna, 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 wypuść mnie, wypuść mnie. Beczka była pełna paliwa no i niestety to paliwo wybuchło. Kurczak tu się zgubił. Jeszcze słyszę tu zombiaka. Tam idzie jeden, tu stoi drugi, ale mnie ten skaczący chyba bardziej irytuje niż ten.
Dobra, już mnie nie irytuje. Poszło dość sprawnie z nim i od razu zabieramy wszystkie rzeczy. Dobra, ja sobie szybko wrócę na chatę, poddaję to, co mam do oddawania, to co do sprzedania to bierzemy od razu do kupca, nie będziemy się tam czaić. Powiem wam, że czasowo dużo zajęła nam ta misja. O siódmej chyba coś zaczęliśmy.
Traveler, here you go, friend. Whatever you need, just say the word.
I patrzcie, która jest godzina, my dopiero wróciliśmy z tego. Dobra, ja chyba kup wezmę obie te rzeczy, tak najbardziej mi się widzę tutaj opłaca, bo to jest dużo, że tak powiem, warte. Mamy czwarty poziom i najbliższa jest eksterminacja zainfekowanych, rezydencja Hyde.
I've got just the task for you.
Przydatnej broni jest kobietą, a to w sumie myśmy teraz tego nie robili?
Brilliant. I guess this kind of makes us friends now.
Nie, rezydencja Hyde jest tutaj, manifest, infestacja się tutaj pokazuje, no to git, to co sobie później zrobimy, ale na razie tak. To są te rzeczy, co ja znalazłem. dwa tysiące siedemset dostaliśmy za misję. Jak sprzedam wszystko, kuszy nie korzystamy, tego też nie. To patrzcie, prawie osiem, siedem tysięcy dostaliśmy za samo to. Możemy coś jeszcze kupić, na przykład to. To kupujemy, bo to byśmy rzucili na tą tutaj broń.
Y'all come back now.
Modyfikuj. Tak, ono na pewno to potrzebuje, bo coraz więcej tych zielonych gości się zaczyna pokazywać. Więc trzeba by było to tutaj użyć. Tych żadnych rzeczy nie potrzebujemy. Tutaj jest coś ciekawego. Kuta stal, ile to kosztuje za całość? sześć tysięcy. Ta kuta stal. No ja bym sobie mógł sam wytworzyć, ale nie mam tego. Kowadło, garnek, grill. Wieżyczka ze strzelbą, czujnik ruchu, słupek potykacza. Takie rzeczy nas nie interesują. Naboje do strzelby bierzemy. Bo czemu byśmy mieli tutaj zostawić? Książki umiem wszystkie już, tak? Resztę to są te, które ja przyniosłem. Dzień trzydziesty czwarty to jest uzupełnienie, czyli jutro.
I thank you, kind sir.
No i bardzo dobrze, ziomeczku. Jak to jutro, to jutro. Ja teraz sobie szybko wrócę na chatę. Mm. I coś trzeba będzie tu przekminić. Dostawię tutaj tą ściankę chyba po prawej stronie tutaj, bo to nie symetrycznie, nie podoba mi się to, jak to symetrycznie nie wygląda. W sumie jak mogliście zobaczyć, to większość w sumie dnia wczorajszego spędziliśmy w tamtym biednym domu. Resztę dnia spędziłem tutaj tak sobie troszeczkę budując, w sensie nocy bardziej. Budowałem tutaj dookoła to, tutaj dostawiałem i tak dalej. Możliwe, że macie to wycięte, chociaż nie wiem, czy będę pamiętał, żeby to wyciąć. No i troszeczkę poczyściłem sobie ten perymetr dookoła i w sumie myślę, że na tym moglibyśmy zakończyć ten dzisiejszy odcinek, żeby nie przedłużać go tak troszeczkę bez sensu. Wszystko dookoła jest wyczyszczone, powiem wam, nic nie ma, kompletnie nic nie ma. Dzisiaj jest dzień, kiedy się zmienia jakby... Mm, patrz, tu z daleka widać tak jakby były tra-, trasa szła tak, ale tak tego nie widać. No ale mówię, że ten. Dzisiaj u kupca się zmienia ten, zmienia się jakby jego, reper-, nie repertuar, tylko ten, no to co ma w sobie, nie pamiętam jak się kurczę nazywa. Kurczę, nie przypomnę sobie. No zmienia się u niego ten, więc zobaczymy prawdopodobnie jutro, czy ma coś, co byśmy mogli użyć, w sensie wykorzystać do nas. Oczywiście ja to sobie tutaj wszystko buduję dookoła, ale jest problem troszeczkę z z brukiem, ale pracuję nad tym, troszeczkę się go tutaj robi, widzicie, dwa i pół tysiąca, tutaj już jest tysiąc, więc prawdopodobnie ja to sobie wszystko dobuduję do końca, ale jeszcze zobaczymy, no nie śpieszę się, nie? Więc tak jak mówię, dziękuję bardzo wszystkim za oglądanie, zapraszam do następnego odcinka na moim kanale, trzymajcie się, cześć!